Słuchajcie, mam paczkę. No, mam paczkę z książkami, która przyszła do mnie dzisiaj i zaraz Wam pokażę, co to jest. Co sobie kupiłem? <clears throat> A kupiłem sobie książki. Kupiłem sobie książki w Dedalusie za bardzo niską cenę i zaraz Wam powiem za ile. To nie jest reklama Dedalusa. Tak się jakoś zdarza, że ostatnio Dedalus wyskakuje mi na każdym kroku i to w przestrzeni wirtualnej, i to w przestrzeni niewirtualnej, co mogliście widzieć ostatnio na moim Instagramie. Kupiłem sobie na Dedalusie 5 książek za 57 zł, a koszt przesyłki wyniósł 0 zł. I to jest bardzo ciekawe. Więc powtarzam jeszcze raz. Nie jest to reklama Dedalusa, po prostu chyba pierwszy raz skorzystałem w ogóle z oferty tego sklepu, bo wcześniej wydawało mi się, że to jest jeden z wielu, a tutaj się okazuje, że są naprawdę bardzo fajne książki, których już nie ma na przykład w takiej oficjalnej sprzedaży, bo zostały wycofane, pozostały jakieś pojedyncze egzemplarze i też jestem ciekaw, czy one są w jakiś sposób używane, czy to są po prostu nowe książki z jakichś tam odrzutów czy resztek. No więc otwierajmy. No dobrze. No więc wygląda na to, że to są nowiutkie książki, nie są używane. Nawet to stare wydanie rosyjskiego romansu, o którym za sekundę Wam powiem. Ale zacznijmy sobie od Robinsona w Bolechowie. To jest powieść Macieja Płazy. O Macieju Płazie wspominałem Wam w poprzednim filmie, że czekam na jego książkę, która ukaże się w kwietniu chyba 2021 roku. To jest ostatnia książka Płazy, jaka się ukazała i ja jej właśnie nie czytałem. Czytałem jeszcze poprzednią, czyli Skorunia, który mi się podobał. To była taka historia o wsi, o chłopcu dorastającym na wsi. A to właściwie nie wiem, o czym jest. Akcja Robinsona w Bolechowie rozpoczyna się, no oczywiście w Bolechowie, ale rozpoczyna się tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej. Bolechowski hrabia, właściciel pałacu i kolekcji dzieł sztuki, sprytnie ukrywa bezcenny skarb. Kiedy zginie z rąk hitlerowca, strażnikiem kolekcji zostaje pałacowy ogrodnik. Podobno bardzo dobrze napisana książka, taka naprawdę literatura wysoka. Meir Shalev, rosyjski romans.
To jest książka, właściwie nie wiem o czym. Kupiłem ją, bo polecała ją na przykład Żydoteka na Instagramie. Polecam kanały Żydoteki na Instagramie, po prostu Żydoteka, i na Facebooku. Również tam bardzo dużo książek z tego kręgu żydowskiego, jidyszowego, hebrajskiego. Bardzo fajna literatura z Izraela, nie tylko i taka holokaustowa, bo bardzo często jest tak, że my, jeżeli myślimy o książkach o tematyce żydowskiej, to gdzieś tam się nasuwa nam od razu druga wojna światowa, a no i oczywiście Holokaust, zagłada. A na Żydotece znajdziecie książki współczesnych Izraelczyków albo takich autorów, klasyków Izraela, którzy są znani na całym świecie i jednym z nich jest Shalev. To jest taki pisarz stawiany obok na przykład Amosa Oza wśród tych wielkich pisarzy izraelskich. I nie wiem, o czym jest ta książka. Po prostu jeszcze nie czytałem Shaleva w ogóle, więc rosyjski romans w Polsce Shaleva wydaje w nowszym wydaniu, wydają Marginesy i tam ta okładka jest po prostu brzydsza. To jest wydanie starsze, Muza to zrobiła, a Marginesy wydały niedawno i kilka innych książek Shaleva, więc jeżeli szukacie, to raczej teraz tam, pod tamtym adresem. I teraz najładniejsze książki z tego zestawienia. Być może ktoś już poznaje okładki. To są oczywiście książki Etgara Kereta. Bardzo fajne wydania WAB. No piękne po prostu. Mam już dwie inne i do kompletu po prostu chciałem sobie kupić, bo tych jeszcze nie czytałem w ogóle. No i kupiłem je za 12 zł. 12, 12, 12. A i jakie tu są tytuły? Kolonie Knellera, 7 dobrych lat, Tęskniąc za Kissingerem. I tak jak mówię, wszystkie za 12 zł. A teraz jeszcze Wam pokażę te, które mam. Rury i 8% z niczego. Te obie książki to są oczywiście zbiory opowiadań. To też są zbiory opowiadań. A to chyba nie jest zbiór opowiadań, nie wiem. Etgar Keret, jeżeli pytacie, to też jest w ogóle izraelski pisarz współczesny, żyjący i on pisze przede wszystkim właśnie opowiadania, ale też zajmuje się produkcją filmów i pisaniem scenariuszy do nich. Jest bardzo znany na świecie, ma obywatelstwo polskie i być może słyszeliście, on kilka lat temu mieszkał w Warszawie, bo on ma oczywiście pochodzenie polskie, jego przodkowie, chyba babcia jest z Polski, czy w ogóle dziadkowie.
I on mieszkał w Warszawie w takim cienkim, cieniutkim, najcieńszym, najwęższym domu na świecie. Jeżeli sobie wpiszecie w Google'ach najwęższy dom świata albo dom Kereta, po prostu właśnie od imienia, od nazwiska Etgara Kereta, no to zobaczycie, o co mi chodzi. No a jak pisze Keret? Keret pisze bardzo ciekawie, to znaczy jego opowiadania są trochę surrealistyczne, trochę absurdalne, a właściwie i surrealistyczne, i absurdalne, ale najczęściej jednak umiejscowione w takiej rzeczywistości współczesnej, bardzo realnej, która właśnie na pozór wydaje się realna, a później zmienia się w taką rzeczywistość, czy to surrealistyczną, czy absurdalną, czy równolegle surrealistyczno-absurdalną. Bardzo fajny klimat mają te opowiadania. Ja na przykład zaczynałem od Rur. Rury to jest taki zbiór, chyba najgrubszy z tych wszystkich, no ale najgrubszy to znaczy taki. O. A to jest 8% z niczego, więc no one są mniej więcej takie same. I tematyka tych opowiadań jest przeróżna, naprawdę. Część dzieje się jak gdyby w Izraelu, bo nie zawsze jest ten świat przedstawiony dobrze zdefiniowany, ale to jest nieważne, bo nie o to chodzi. Część dzieje się w jakiejś takiej właśnie przedziwnej rzeczywistości, którą trudno jednoznacznie zdefiniować. I ona może być wszędzie, może być nigdzie. No mi się ten klimat bardzo podoba, więc Wam również go polecam. O, jak to ładnie teraz wygląda razem. A propos Kereta. Keret wydał w tamtym roku, w 2020 roku, nowy zbiór opowiadań. Już niestety nie w tej formie, nad czym bardzo, bardzo ubolewam. Tytuł tej książki to Usterka na skraju galaktyki. Jeżeli ktoś chce, ja planuję sobie kupić, ale na razie sobie ogarnę tego Kereta, którego mam. No ale mówię, jeżeli jesteście zainteresowani. Tak wyglądają te książki, które sobie kupiłem w całości. Tak jak Wam mówiłem, chyba w styczniu nie kupię sobie żadnej nowości spośród książek, które wychodzą właśnie w tym miesiącu. Takie jest moje postanowienie noworoczne. A tak sobie myślę teraz, czy chcielibyście posłuchać o moich książkowych postanowieniach noworocznych w następnym filmie? O postanowieniach i przyczynach, które jakby stanęły za nimi, kiedy je sobie wymyślałem. Jeżeli tak, to dajcie oczywiście znać w komentarzach. Chętnie nakręcę taki filmik, bo to są takie postanowienia raczej żeby się ograniczać, a nie żeby naparzać czytanie książek i mieć na przykład ten cel 52 książek rocznie przeczytanych.
To tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.